Witaj, Duchu Światła! Dziś Bóg pragnie podzielić się z Tobą głęboką i przemieniającą wiadomością. Chce, abyś wiedział, kim On jest, abyś zrozumiał Jego nieskochaną miłość i sposób, w jaki dostrzega każdy akt dobroci, który wykonujesz. Będziesz zaskoczony mądrością i mocą, którą to objawienie może przynieść do Twojego życia. Przygotuj się, aby zostać dotkniętym przez Boży dotyk i poczuć niebiańską energię, która wypływa z tej wiadomości. Od chwili, gdy pojawiłeś się na tym świecie, miłość Boga była stałym elementem Twojego życia, nawet gdy tego nie dostrzegałeś. Każdy krok, każda myśl i każdy akt dobroci, nawet te najprostsze, są zauważane przez Stwórcę. On dokładnie wie, co dzieje się w Twoim sercu. Nieważne, czy czujesz się zagubiony, czy oddalony od Niego, prawda jest taka, że On zawsze był przy Twoim boku, cicho prowadząc Cię, czekając na odpowiedni moment, aby się objawić. Jeśli czujesz, że ta wiadomość jest dla Ciebie, daj lajka, zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek, aby ta słowo dotarło do większej liczby osób, przynosząc codzienny pokój i błogosławieństwo do ich życia. Często życie prowadzi nas niespodziewanymi drogami, a wśród wyzwań i trudności możemy zacząć wątpić w sens naszej egzystencji. Kiedy wszystko wydaje się ciemne i beznadziejne, Bóg wzywa nas, byśmy znaleźli światło w sobie i dostrzegli, że On zawsze był tam, czekając, aby zaoferować nam swoje prowadzenie i wsparcie. Cierpienie często naucza nas, jak ważne jest zaufanie Mu, oddanie się w Jego ręce i świadomość, że nigdy nas nie opuści. Kiedy czujesz się w obliczu trudnej sytuacji, Bóg chce, abyś wiedział, że jest bliżej niż kiedykolwiek. On pragnie dotknąć twojej duszy swoją miłością i dać ci siłę, o jakiej nigdy nie wyobrażałeś sobie, że ją masz. Ta siła nie pochodzi z ciebie, lecz z Jego nieskończonej miłosierdzia i dobroci. On zna każdą walkę, którą toczysz, i pragnie, abyś poczuł Jego uzdrawiającą i odnawiającą moc. Jeśli odbierasz tę wiadomość i pragniesz poczuć Bożą obecność w swoim życiu, wpisz w komentarzach „Akceptuję tę wiadomość od aniołów” i pozwól, by ta energia nadal płynęła w twoim życiu. Bóg zawsze objawia się w subtelny, ale potężny sposób. Kiedy działasz z dobrocią, nawet w najbardziej wymagających okolicznościach, odzwierciedlasz światło Chrystusa w tym świecie. Każdy gest współczucia, każda troska, stajesz się kanałem Jego łaski. On cię widzi, On cię obserwuje i wynagradza za twoje czyny błogosławieństwami, których nie możesz nawet sobie wyobrazić. Nie martw się o szczegóły, jak błogosławieństwa przyjdą. Bóg ma doskonały plan, a w odpowiednim czasie to, czego najbardziej potrzebujesz, pojawi się na twojej drodze. Uwierz, że to, co On przygotował dla ciebie, przerasta wszelkie ludzkie oczekiwania. Każda modlitwa, każdy moment oddania przybliża cię do zrozumienia, jak bardzo Bóg pragnie błogosławić twoje życie. Jego dobroć nie jest niezauważona. On wysłuchuje twoje modlitwy i widzi wysiłki, które podejmujesz, by żyć zgodnie z Jego naukami. Pamiętaj, że nawet w najciemniejszych chwilach On jest światłem, które prowadzi swoje dzieci. On dba o każdego z nas w sposób osobisty i unikalny i oferuje nam swój pokój, nawet gdy świat wokół nas wydaje się chaotyczny i zagubiony. Jeśli czujesz Bożą obecność w swoim życiu i jesteś gotów przyjąć Jego błogosławieństwa, nie wahaj się interagować w komentarzach i podzielić się tą wiadomością z kimś, kto potrzebuje usłyszeć te słowa pocieszenia. Miłość Boga ma moc uzdrowienia najbardziej zranionych serc. Boże Ojcze, dziś zbliżamy się do Ciebie z pokornymi sercami pełnymi wdzięczności. Jesteśmy ogromnie wdzięczni za Twoje nieskończone miłosierdzie, za Twoją niezłomną miłość, która umacnia nas, abyśmy byli narzędziami Twojej dobroci i pokoju w tym świecie pełnym bólu i potrzeby. Dziękujemy za możliwość bycia kanałami Twojej współczucia, niosąc pocieszenie i wsparcie tym, którzy najbardziej tego potrzebowali, sięgając po nich w chwilach bólu i cierpienia. Czujemy się zaszczyceni, że jesteśmy Twoimi rękami i stopami na tej ziemi. Oddajemy się Tobie, abyśmy byli światłem dla tych, którzy są zniechęceni i pocieszali złamane serca. Modlimy się za osobę, której okazaliśmy dobroć, niech Twoja miłość ją otoczy i uleczy. Niech znajdzie pocieszenie i odnowienie w Tobie, a Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, niech będzie wylany na nią. Niech nasze działania, inspirowane Twoją miłością, będą świadectwem Twojej boskiej łaski i pomogą przybliżyć wiele innych osób do Twojej obecności. Wierzymy głęboko w Twoją wierność, w Twoje głębokie pragnienie błogosławienia Twoich dzieci i że, nawet gdy nie rozumiemy, Twoje zamiary są zawsze doskonałe.
Czekając w wierze na spełnienie Twoich obietnic, oddajemy nasze pragnienia i plany w Twoje doskonałe ręce. Niech Twoje błogosławieństwa objawią się w naszych życiach jako świadectwo Twojej dobroci i sposób na dalsze uwielbienie Ciebie. Bóg nie jest istotą odległą. On jest niesamowicie blisko i objawia się w małych i wielkich rzeczach. Czasami mówi do nas przez codzienne sytuacje lub inspiruje nas do działania w sposób, który nas zaskakuje. Kiedy otwierasz się na Jego miłość, doświadczasz pokoju, który przewyższa wszelkie ludzkie zrozumienie. Bóg pragnie, abyś żył w pełni, z zaufaniem, wiedząc, że On jest przy tobie na każdym kroku. On nie chce, abyś szedł tą drogą sam. On chce iść z tobą, prowadząc cię ku przyszłości pełnej nadziei i pokoju. Ważne jest, aby pamiętać, że każda podróż jest unikalna. Choć droga każdej osoby może być inna, miłość Boga jest stała i niezmienna. On zawsze ma najlepsze intencje dla każdego z nas. Nawet gdy czujesz się zniechęcony, wiedz, że On już przygotował dla ciebie błogosławioną przyszłość. Miej wiarę, że wkrótce zobaczysz, jak każda trudna chwila była konieczna do twojego duchowego wzrostu i realizacji boskiego planu w twoim życiu. Życie w całości jest darem, który Bóg nam ofiarowuje. Każdy moment, każdy oddech to okazja, aby Go uwielbiać i wyrazić naszą wdzięczność. On nie oczekuje doskonałości, ale szczerze otwartego serca, które stara się żyć z miłością i dobrocią. Żyjąc zgodnie z Jego naukami, tworzysz ścieżkę pokoju, nie tylko dla siebie, ale także dla wszystkich wokół ciebie. Pozwól, aby Jego miłość ogarnęła cię bezwarunkowo i dziel się tą miłością z całym światem. Jeśli jesteś gotów doświadczyć tej duchowej przemiany w swoim życiu, wpisz w komentarzach „Akceptuję to błogosławieństwo w moim życiu” i podziel się tą wiadomością z tymi, którzy muszą zostać dotknięci przez Boże światło. Dziś Bóg chce, abyś wiedział, że wszystko, co wydarzyło się w twoim życiu, zarówno radości, jak i trudności, było częścią większego planu, planu, który tylko On w pełni rozumie. Uwierz, że choć teraz tego nie rozumiesz, wkrótce wszystko objawi się w sposób zaskakujący i potężny. Miłość Boga ma moc przemiany każdej sytuacji i przyniesienia prawdziwego pokoju i spełnienia. Nieważne, co przyszłość przyniesie, z Nim u boku masz wszystko, czego potrzebujesz, aby żyć pełnym i błogosławionym życiem. Teraz na chwilę zamknij oczy i poczuj Bożą obecność w swoim życiu. On jest tutaj, przy twoim boku, patrząc na ciebie z miłością i współczuciem. Przyjmij tę energię uzdrowienia i odnowy.
wiedząc, że On prowadzi cię w każdym kroku, który stawiasz. Zaufaj Jego obietnicom i miej wiarę, że On działa w twoim życiu, nawet gdy nie dostrzegasz zmian. Niech Boży pokój i światło napełnią twoje serce teraz i na zawsze. Amen.